I wracamy odrobinkę po północy. Wracamy do świata 7 Days to Die. Jesteśmy na pustyni. Jesteśmy w naszej bazie hordowej. To jest nasza pierwsza linia obrony. Czekamy na zombiaki. Jesteśmy, mam nadzieję, przygotowani. Mamy jedzenie, mamy picie, mamy busty, mamy apteczki, mamy czym naprawiać naszą broń. Mamy czym naprawiać naszą bazę. Nie, przepraszam. Kute żelazo. Kute żelazo potrzebne, aby naprawiać nasze włazy. Ten właz żelazny tutaj mamy. Sobie zjemy tuńczyka. Nie zaszkodzi. Sprawdzamy jeszcze raz, czy coś tam jest potrzebne. O, damy sobie. Dobra. Jak wygląda sytuacja tutaj na drugim poziomie? Na drugim poziomie, jeśli będziemy musieli uciekać, tutaj mamy trzy otwory, przez które będziemy mogli rzucać i mołotowy, i ruro, bomby. Tu trzeci otwór. Tutaj mamy jak wyskoczyć na zewnątrz. To oczywiście nasza drabinka na górę. Jeśli jakimś cudem zombiaki dotrą tutaj do nas. Na razie zamkniemy, żeby przypadkiem nie wpaść. Naszą główną bronią będzie nasza dwururka. Dość mocno. Ile tych obrażeń nasza dwurureczka zadaje? 12 na jedno ziarenko, więc całkiem, całkiem sympatycznie, bo tych ziarenek jest 8, 8 czy 12, więc jeśli dobrze wycelujemy, to klepniemy dobrze zombiaków. Mam oczywiście nasz rewolwer rurowy. Nie udało się dzisiaj znaleźć lepszej broni, żeby strzelać zombiaki, więc naszą główną bronią będzie karabin rurowy. Czy będziemy posługiwać się pałką, czy tym? Najprawdopodobniej nie. Chociaż zobaczymy ewentualnie żeby dobić jakieś tam. Dobra.
Zaczynamy tańcowanie. Czekamy na pierwszych gości. Gdzie są zombiaki? Czy wszyscy idą? Dobra, są pieski. Podpalamy cholerstwo. Niech giną. Niech się smażą w piekle. I już widzę, że koncentrują się. Słyszę, że się tutaj dobijają. Okej. To nie jest dobra wieść. Okej. No i chyba to będzie na tyle. I uciekł. Próbuję. No i miło było. I tak się skończyło. Dobra, króciutka horda. Króciutka horda. <laughs> Przebili się przez naszą linię obronną. I tyle z tego mamy. Odrodzenie na łóżku. I tutaj to by było na tyle, moi mili. Dziękuję ślicznie. Wychodzimy z gry. Umarliśmy i nie wiem, co możemy dalej robić. Po prostu doczekamy do rana i spróbujemy. I to była ostatnia śmierć w naszej rozgrywce. Więc co trzeba będzie zrobić? Jeśli dożyjemy do 14 dnia, to będziemy na pewno poszukamy innej bazy, taka, która troszeczkę bardziej wytrzyma atak zombiaków na tym poziomie. Natomiast liczę, że przed tym 14 dniem będziemy mogli się wydostać z tego piekła. Ewidentna sprawa, te podwójne punkty doświadczenia spowodowały, że Spotykamy zbyt wiele zombiaków na wysokim poziomie, które szybciej biegają, mocniej biją, więcej obrażeń blokom też zadają. Więc tutaj mamy taką przykrą sytuację. Jeśli kiedykolwiek będę ponownie robił przygodę w środowisku niższym technologicznie niż domyślne środowisko 7 Days to Die, to po prostu będę standardowo używał progresji punktów doświadczenia, żeby broń, którą dysponujemy na tym etapie, no, była skuteczna. Oczywiście tutaj nie zawiniła broń, tylko teraz zastanawiając się, ten metalowy element, który nie pozwoli mi uciec na drabinkę tam na górę, na ten pierwszy poziom. I prawdopodobnie zbyt długo też czekałem, aż zombiaki się przebiją przez misję. Powinienem był zacząć uciekać znacznie wcześniej. Tutaj odrobinę ego zawiniło i tak to sytuacja wygląda. Dobra, dziękuję wszystkim serdecznie. Nie będziemy się bili tutaj w naszej hordzie, w naszej bazie domowej z hordą zombiaków. Ta baza w ogóle nie jest do tego przystosowana. Rozniosą ją w pył bardzo, bardzo szybko. Więc widzimy się albo w czwartek, albo w piątek. Raczej nie myślę, żeby jutro miał czas na streamowanie. Zresztą mam inne programy, w tym inne podcasty, którymi się zajmuję. Więc serdecznie Wam wszystkim dziękuję za dzisiejsze przygody. Przepraszam za tą krótką hordę, ale powinienem był znacznie wcześniej uciekać, znacznie. Tutaj po prostu gra jest trudniejsza niż standardowa, dużo trudniejsza i trzeba na to wziąć poprawkę. Bardzo dziękuję i do usłyszenia, do zobaczenia. Żegna się Flatlander. Miłej nocy, miłego wieczoru.